Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Rodowód Jezusa Chrystusa, syna Dawida, syna Abrahama. Abraham był ojcem Izaaka, Izaak ojcem Jakuba, Jakub ojcem Judy i jego braci. Juda zaś był ojcem Faresa i Zary, których matką była Tamar. Fares był ojcem Esroma, Esrom ojcem Arama, Aram ojcem Aminadaba, Aminadab ojcem Naassona, Naasson ojcem Salmona, Salmon ojcem Booza, a matką była Rahab. Booz był ojcem Obeda, a matką była Rut. Obed był ojcem Jessego, a Jesse ojcem króla Dawida. Dawid był ojcem Salomona, a matką była dawna żona Uriasza. Salomon był ojcem Roboama, Roboam, Roboam ojcem Abiasza, Abiasz ojcem Asy, Asa ojcem Jozafata, Jozafat ojcem Jorama, Joram ojcem Ozjasza, Ozjasz ojcem Joatama, Joatam ojcem Achaza, Achaz ojcem Ezechiasza, Ezechiasz ojcem Manassesa, Manasses ojcem Amosa, Amos ojcem Joz- Jozjasza, Jozjasz ojcem Jechoniasza i jego braci w czasie przesiedlenia babilońskiego. Po przesiedleniu babilońskim Jechoniasz był ojcem Salatiela, Salatiel ojcem Zorobabela, Zorobabel ojcem Abiuda, Abiud ojcem Eliakima, Eliakim ojcem Azora, Azor ojcem Sadoka, Sadok ojcem Achima, Achim ojcem Eliuda, Eliud ojcem Eleazara, Eleazar ojcem Mattana, Mattan ojcem Jakuba, Jakub ojcem Józefa, męża Maryi, z której narodził się Jezus, zwany Chrystusem. Tak więc od Abrahama do Dawida jest w sumie czternaście pokoleń. Od Dawida do przesiedlenia babilońskiego czternaście pokoleń. Od przesiedlenia babilońskiego do Chrystusa czternaście pokoleń. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki jego Maryi z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus, on bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. A stało się to wszystko, aby się wypełniło słowo pańskie powiedziane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emmanuel, to znaczy Bóg z nami. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Wziął swoją małżonkę do siebie.
Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ten fragment Ewangelii z rodowodem Jezusa Chrystusa, od którego Mateusz zaczyna, jest pewnie jednym z największych koszmarów rozmyślania porannego kleryków. Tak? Znaczy, co tu w ogóle rozmyślać? Nad czym tu rozmyślać? Te imiona kolejnych osób, zupełnie czasem dziwaczne, nieznane, niezrozumiałe dla nas, nie znamy tych ludzi, nie znamy ich historii. No i imię za imieniem. Fabuła jak w książce telefonicznej interesująca mniej więcej. No i nad czym tu się zastanawiać? Niektórzy mówią, że można właśnie patrzeć na to, że to są ci zwyczajni ludzie, którzy stają się przodkami Mesjasza i z takich zwyczajnych ludzi, wśród których są i święci, i grzeszni, Mesjasz wychodzi. Pewnie też. Ale jest jeden zabieg, który Mateusz tu stosuje, pewnie wiecie, ale, ale wam przypomnę. To, co się powtarza tutaj w tej Ewangelii na koniec tego fragmentu, bo przeczytałem dwa, jakby kontynuacje jeszcze, ale czemu to za chwilę. czternaście się powtarza. Od Abrahama do Dawida jest czternaście pokoleń, od Dawida do przesiedlenia babilońskiego czternaście pokoleń, od przesiedlenia babilońskiego do Chrystusa czternaście pokoleń. To nieprawda, że od Dawida do przesiedlenia babilońskiego jest czternaście pokoleń, bo jest więcej. Chyba szesnaście. Dwóch usunął Mateusz królów, którzy szczególnie byli, yy, sprzeniewierzali się szczególnie Bogu. Nie ma ich tam, powinno być szesnaście, a on tak zmienił, żeby było czternaście. Yy, I pamiętacie czemu czternaście? W języku hebrajskim yy, każda, nie ma cyfry, więc każda litera ma wartość jakąś numeryczną też, jakąś wartość liczbową. I czternaście nie ma samogłosek w hebrajskim, więc czternaście to jest suma liter tworzących słowo Dawid, D W D. cztery, sześć, cztery, tak? No nie czternaście dokładnie. Dawid. Więc mm, Żyd, który czytał to, a Ewangelia Mateusza była kierowana raczej do ludzi pochodzenia żydowskiego, prawdopodobnie on to słyszał.
Kiedy Mateusz mówi od tego do tego czternaście, od Dawida do przesiedlenia czternaście, od przesiedlenia do Chrystusa czternaście. I on to słyszy, że to jest Dawid, Dawid, Dawid. Mateusz zaczyna swoją Ewangelię, to sam początek Ewangelii, pierwsze słowa Ewangelii, zaczyna od pokazania Jezus to Dawid. Jezus to Dawid, na którego czekacie. Rodowód Jezusa, Mesjasza, nie Chrystusa, tylko Mesjasza, czyli namaszczonego, rodowód Jezusa namaszczonego, syna Dawida. I mówi, pokażę wam, że to jest ten Dawid. Oraz, że jest z pokolenia Dawida, a dwa, że nawet te czternastki nam mówią, to jest Dawid. Dawid, na którego czekacie. Dawid, czyli kto? Czyli król. Czekacie na króla, Jezus jest tym królem. Jezus przychodzi jako król, jako wyczekiwany król, który zapanuje. I teraz nad czym Jezus przychodzi zapanować? To jest ten, ta kontynuacja. Mateusz to wyjaśnia, kiedy pokazuje cały proces, jak się Józef dowiaduje o, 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 o Jezusie. Anioł mu mówi, że Jezus jest tym, który zbawi swój lud od jego grzechów. Czyli przyjdzie, żeby zakrólować nad grzechem. Jezus to oczekiwany Dawid, król, który przychodzi zakrólować nad grzechem. <clears throat> Co to znaczy zakrólować nad grzechem? Co to jest grzech? Nam grzech się kojarzy z tym, że nie byliśmy w niedzielę w kościele, przeklinaliśmy i nie odmówiliśmy pacierza, może jeszcze nie wiem, z czymś innym tam. Grzech zasadniczo jako postawa to jest coś, co jest przeciwne postawie Jezusa. Jeśli postawa Jezusa jest byciem dla, jest darem, to grzech jest egoizmem, jest myśleniem tylko o sobie. Jezus przychodzi, żeby od tego wybawić. Przychodzi jako król, żeby od tego wybawić. Przyszedł wtedy jako król i przychodzi teraz jako król. Jak dzisiaj przychodzi Jezus i jak my mu pozwalamy królować albo nie pozwalamy? Pierwsza rzecz prosta, oczywista. Jezus przychodzi dzisiaj w Eucharystii. Ołtarz staje się Betlejem, na ołtarzu rodzi się Chrystus. I czy ten Chrystus, który rodzi się na ołtarzu, króluje, czy my mu pozwalamy królować? Wydaje się, że tak. Za chwilę, czy może nie wiem, czy za chwilę, ale, ale będzie tutaj też w monstrancji, czyli będzie otoczony złotem, będzie wywyższony i będziemy go wielbić. Czyli można powiedzieć, Będzie naszym królem. Poniekąd, poniekąd prawda. Ale um, czy faktycznie będzie królował Jezus Eucharystyczny w naszym życiu? Co to znaczy Jezus Eucharystyczny króluje w moim życiu? Czyli ten, który siebie daje, króluje w moim życiu. Czyli jeśli Jezus przychodzi przez Eucharystię i chce tak królować, to to jest prawdą w moim życiu wtedy, kiedy moje życie zmienia się w Eucharystię. Czyli kiedy moje życie staje się darem. Kiedy moje życie staje się darem dla innych. Wtedy faktycznie mogę powiedzieć tak, pozwoliłem Jezusowi Eucharystycznemu królować w moim życiu. I to uwielbienie Jezusa Eucharystycznego ma sens, jeśli moje życie coraz bardziej się dzięki temu staje Eucharystią. I tutaj przechodzimy płynnie, w miarę, do drugiego sposobu, w jakim Jezus Królu przychodzi. Przychodzi jako król. Pierwszy to jest właśnie sakrament Eucharystii. Drugi, który mi przychodzi na myśl, to jest Jezus, który przychodzi przez drugiego człowieka i przez jakiego człowieka szczególnie? Przez człowieka ubogiego, najmniejszego. Cokolwiek uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. To już było z podpowiedzią, więc wy teraz pewnie byście odpowiedzieli dobrze, ale bez podpowiedzi byście pewnie nie, odpo- nie odpowiedzieli dobrze. W środę pytałem dzieci na roratach, kto jest najważniejszy w Kościele. Po odpowiedzi Pan Jezus. Dobrze, bardzo dobrze, ale z tych ludzi, którzy tu chodzą po ziemi, kto jest najważniejszy w Kościele? Oczywiście padła odpowiedź papież. Sam bym tak powiedział jeszcze do niedawna, gdyby ktoś mnie nie oświecił. To znaczy ten właśnie papież. Kto jest najważniejszy w Kościele? Papież, biskupi, księża, siostry zakonne też zostały wymienione. No, nie. Franciszek mówi jasno, najważniejsi w Kościele są ci najmniejsi, są ubodzy. Pamiętacie ten gest, proroczy gest jego na rozpoczęcie roku miłosierdzia, że zaczął ten rok miłosierdzia nie od otwarcia pięknych, wielkich, zdobionych drzwi świętych w Rzymie, ale w Republice Środkowej Afryki otwierał pierwsze drzwi miłosierdzia, jednym z najbiedniejszych krajów świata. I to jest coś, co on nam otwiera oczy i, i co właśnie koresponduje z tym. Jezus przychodzi jako król i jeśli ma zakrólować w twoim życiu, to właśnie pozwól królować ubogim. Ta postawa Józefa. To jest cały czas pierwszy rozdział Mateusza, to jest spójne. Mateusz najpierw mówi, Jezus jest królem, przyjmuj tego króla. Józef, który ma przyjąć właśnie Jezusa w drugim człowieku, w Maryi. I to nie jest dla niego absolutnie coś prostego, bo to przyjęcie Jezusa absolutnie wywróci jego życie do góry nogami. Absolutnie zmienia wszystkie jego plany, wszystkie jego zamierzenia. A jednak zgadza się, żeby Jezus w taki sposób przyszedł i mu przemeblował. No jest mądry, że się zgadza, bo dzięki temu czytamy o nim w tej Ewangelii. Jakby się nie zgodził, założył sobie jakąś inną rodzinę, to w ogóle byśmy nie mieli pojęcia, że taki Józef był kiedyś. I to, co wydawało się, że może nie będzie za mądre, okazało się najmądrzejsze. I tak w ten sposób Jezus prowadzi także i takiego Józefa do nie tyle wybawienia z grzechów jakichś pojedynczych, co do właśnie wyzwolenia z wszelkiej postawy egoizmu i do takiego daru, które się, się okazuje najlepszym, najmądrzejszym, najpiękniejszym sposobem na życie. No możemy właśnie tak myśleć sobie i też tak myślałem. Najpierw Jezus przychodzi jako król, zaproszę go, żeby królował w moim życiu. Powiem mu tak: Jezu, ty przyjdź, ty zdepcz jakiś tam mój pojedynczy grzech, z którym mam jakiś problem, zakróluj w ten sposób. Okej. Niby można, ale może właśnie o co innego chodzi. O to, żeby pozwolić Jezusowi zakrólować jakiejś osobie, której ja zacznę służyć, której może nikt nie chce służyć, jakimś ubogim, w kimś, kogo ja, w kim ja uznam Jezusa moim królem. I wtedy nie tyle zostanę wybawiony z jakiegoś pojedynczego grzechu, ale faktycznie zostanę wybawiony z postawy totalnego egoizmu i kręcenia się wokół siebie, która jest no, jednak dość rozpowszechniona. Także i w naszym kościele. To biskupów dalej witamy wierszykami, a nie najuboższych, jak są w świątyni. Czyli jeszcze jesteśmy trochę daleko od tego, co tu ma być. Bez żadnej urazy do żadnego biskupa. Oni nie lubią tych wierszyków. Ale tak jest, nie? Dlatego, że biskup nam może coś zrobić ewentualnie, więc jemu się warto podlizać, a ubogiemu nie warto, nie? Tak powiedzmy, no. Różnych innych, to był skrót myślowy, ale tak. I mówię może nieskładnie, ale o to chodzi. Przychodzi Jezus Król, zaraz będzie.
I On faktycznie ma moc wybawić, nie? Ale nie tak po naszemu, jak się nam wydaje. Nie? Wybawi mnie od moich problemów i będzie mi już fajnie. Nie? On mnie wybawi tak, że właśnie zrobi ze mnie sługę. Pośle mnie do ubogich, do najsłabszych, żeby oni byli moimi królami. I wtedy dopiero zobaczysz, że cię wybawił. Wtedy dopiero mi się prze- otworzą mi się oczy, że On mnie wybawił. I że to moje życie, co to było w ogóle za życie, bo teraz w końcu zacząłem życie służby i to jest życie prawdziwej wolności, to jest prawdziwe życie wolne od grzechu jako tej postawy egoizmu. Życie w miłości, życie z Nim. I nie wiem, to nie było proste dla Józefa na pewno przyjąć ciężarną kobietę i przyjąć to dziecko, które nie jest jego, za swoje, uznać je i tak dalej. I na pewno nie jest proste dla nas przyjmowanie takich ludzi. Nie wiem, jak to się ma dokonywać dokładnie, pewnie w każdym życiu każdego z nas jakoś inaczej, ale warto sobie zadawać pytanie, w kim Jezus chce przyjść i zakrólować w moim życiu. Może takim tropem jest to, że Maryi byłoby bardzo ciężko, gdyby nie Józef. Józef był jej ratunkiem. I może trzeba się zapytać, komu ja jestem potrzebny, dla kogo ja jestem ratunkiem w jego życiu. To może być ktoś bliski, a to może być ktoś nieznany, nie? Ale postawiony mi na drodze właśnie po to, żebym uratował jego życie, bo jestem mu teraz potrzebny, bo, bo jak ja mu nie pomogę, to mu nikt nie pomoże. I to będzie na pewno trudna decyzja, tak jak decyzja Józefa, ale też to będzie decyzja, która zbawi od grzechu i przemieni i, i da takie życie, że może będą o tobie też mówić za dwa tysiące lat. Tego ci życzę. Zadajmy sobie to pytanie, jak Jezus chce przyjść, królować do mnie? Jak Jezus chce przyjść, królować do mnie? Jak On chce, żebym pozwolił Mu zakrólować w moim życiu, nie na poziomie deklaracji, a na poziomie czynów. Amen.